Z tej strony Michu Pirotechniki, witam was w pierwszym odcinku odpalania luźnych petard przed Sylwestrem. Dziś mam dla was test na śniegu, tu palnik jest. Tak, a więc yy, mam tu dwa rodzaje petard. Tu jest Nitrox, tu też Nitrox, Nitrox, tu DumBum, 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 DumBum i jeszcze tam Nitrox. Więc pamiętajcie o łapce w górze i subiku z dzwoneczkiem. A teraz lecimy z odpalaniem pierwszej petardy. Tylko że kamera ostrości nie chce łapać. O, dobra. Dobra. Wiecie co, zaczniemy sobie od Dumbumów. To pierwszy jest tu. Yy, ten. Yy, dosyć spoko do mnie. Flarę miał. Ale one są dosyć ciche. Więc tak. Wali trochę. O, tu jest gips. A tu jest wyrwa. Śnieg może z kilka centymetrów ma. A teraz sobie przetestujemy Nitrox. Dosyć spoko. Zobaczymy sobie. No porównajcie sobie. Tu DumBum, a tu Nitrox. Tak patrzę, czy ludzie nie idą. Jacyś. Ale chyba czysto jest. A więc teraz lecimy z kolejnym Dumbumem. Ten już słabszy był. Teraz lecimy. Tu mamy jeszcze dwa Dumboomy. To mam taki plan. Może odpalimy sobie dwie, dwie naraz petardki. Dobrze, czekajcie, sobie wsadzimy tu. Czekajcie, bo ja to muszę tak taktycznie zrobić. Ajajaj, nie odpaliło chyba.
No, spoko. A teraz na finał połączymy sobie trzy nitroksy. Więc, o, patrzcie tu. Jest krawek od nitroxa. A więc tak, teraz połączymy sobie trzy nitroksy, więc widz-, widzimy się po przerwie. Więc tak, mamy tutaj trzy nitroksy. A teraz lecę w długą, bo nie chcę dostać jedną petardą. No. Więc tak, ziomeczki. Ja wam dziękuję za oglądanie. W tym odcinku to było na tyle. Palnik jest taki zwykły, najlepszy, z Allegro za trzynaście złotych. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. To był pierwszy odcinek z petard. Gdzie mamy teraz aktualnie chyba z czternaście stopni na minusie. To jest chyba godzina dwudziesta druga. A mi łapy tak zamarzają ostro, że widzicie, jak mi się łapa trzęsie. A więc pamiętajcie jeszcze o łapce w górze i subiku z dzwoneczkiem. A tu jakiś kawałek plastiku jest. Dobra, pa! O, moje łódki. Dobra, siemka.